Jojo, z tej strony Chomik1018 i teraz nagrywam wyniki konkursu. Mam notesik naszykowany, będę wypisywać. Jesteśmy sobie w BSP. Poczekajcie, ciszę sobie muzykę. A siebie podgłoszę. Okej. I zacznijmy od lepszych. Będziemy sobie patrzeć na nie na czacie, jak one wyglądają. Chomik1018, patrzyłem sobie. Mamy trzy parkurki. Zacznijmy od tego. Dwie łapki w górę. Ten 4, ten 14, ten 33. Nie, mamy już zwycięstwo. Pieseł ma pierwsze miejsce. P, I, S, E, pieseł 1, 5, 1, 5, 1, 1. Dobra, drugie miejsce Elizabeth. Nasza psychofanka też brała udział. L, I, Z, A, B, E, T, H, 6, 6, 5. Kolejne, trzecie miejsce idzie do tego parkura. Ma 4 łapki w górę. La Perła 4. La Perła 4. Czwarte miejsce idzie do Twoja BF. Godzinkę temu robiła. Minecraft. Dlaczego? Kto gra w ten parkour? Muszę zobaczyć. Kto tutaj gra? On jest polski? Nie. <laughs> On nie potrafi tego przejść. Spróbujmy. Trzeba rozejrzeć się. Ło! Właśnie to trudne. Dziękuję Ci, twoja BF. To jest bardzo trudno zrobić ten parkour. A, nie wiedziałem, że ktoś będzie wchodzić dla mnie. O, tutaj i... Meta! Przepięknie, brawo. <laughs> 34 sekundy, dobra. Twoja BF. Ona się nazywa Twoja BF. T, W, O, I, A, B, F, F, 1, 2, 1, 2, 3, 1. I na sam koniec ten parkour. Pół cień jabłko. Fajna nazwa. Pół C, N, H, A, B, Ł. Trzy razem piszę. A to jest z jakimiś liczbami twoja nazwa?
Nie. Nie jest liczba. Wiesz, te parkury są dosyć duże i nie wiem, czy je przejdę. Spróbujmy je przejść, ale najpierw, dobra, przejdźmy ten. Znaczy, będziemy przechodzić to miejscami. Nie, ja przeszłem, dobra, zobaczmy. Arbuzy. Czy ja nagrywałem z tego parkour? No nie wiem, ale przecież nagrywam z BSP. <laughs> Arbuzy są w BSP. Mhm. Dobra, mamy takie coś. Skaczemy sobie. Oh my god. Nie, <laughs> dobra. Oh my god. Ojej. Dobra, ostrożnie. Opa. Serduszka. Może to szybko przejdę. Ktoś, bo grali dużo już. Nie, tylko on w minutę to przeszedł. Nie ma żadnych oszustów, teleportali. Ło! O, by mnie dobrze zauważyłem taką dziwną dziurkę, żółty kluczyk. A! No co to ma być? A! Jeszcze raz. Jak teraz ta próba nie wyjdzie na tym jednym kawałku, to bierzemy czat i obejrzymy sobie na disku, jak wygląda cały ten parkour. I czy zasługuje na pierwsze miejsce? Bo powiem wam tak, że pierwszy kawałek, który udaje mi się przejść, zasługuje, ale czy dalszy? Bo mogło wybudować tak ładnie, chciało mu się wybudować, wygrać ten konkurs i wybudował tak początek ładnie, a później tam już nie chce mi się, ale muszę go wybudować. Dobra, mówiłem, koniec próby, wchodzę sobie. To zobaczmy. Będę go starał się jak najszybciej przejść. Pieseł. Zobaczmy sobie jego Mikalo godzinny, piąteczny. Jest dla mnie parkour. Teraz wchodzimy w to. O, widziałem tam klucze. Muszę, oh my god, to było jeszcze na górze. Muszę sobie to, o. Super się zrespiliśmy w tym miejscu, co umieramy, co umieraliśmy. Polećmy sobie na disku i... Dobra, zobaczmy, lecimy, robimy ten parkour i gdzie? Tu jest dalsza droga. A dobra, tak jest najlepiej. Gdzie? Ej, disk mi nie chciał działać, dobra. Dobra, i jak jesteśmy tutaj, to lecimy tędy, a i tutaj trzeba podskoczyć tak, aby nas nie zabiło. Trampolinki. Później tak, i co po tym, jak to się zrobi? Skaczemy tak, tutaj. I tu wybieramy teleporter. Jeden z nich jest dobry, jeden prowadzi tam na lawę. Zobaczymy, czy bym miał szczęście. To ten.
No dobra, jeszcze raz tam. Dobrze się zatrzymałem, dobra. Ostrożnie polećmy wyżej, aby mnie nie dotknęło. I to mnie teleportuje, jak mam rozumieć, tutaj. I tu już jest brama i tam meta stoi. Dobra, mega parkurek. Będziemy to sobie na czacie sprawdzać, nie chce mi się już go przechodzić. Nie chce mi się ich przechodzić. Kolejnym weźmy sobie, wejdźmy w jej profil. O, jest aktywna, to super, ale nie mam czasu. Tu jest parkour dla mnie. Parkour dla mnie. Musimy go oglądać, aby wiedzieć, czy zasłużył. Dobra, zobaczmy. Nagrywam Minecrafta, nagrywam. BSP też nagrywam, o chomiczkach nagrywam. O psychofance też nagrywam. Wszystko pasuje na tym parkurze. Więc mega parkour zasługuje na drugie miejsce. Zasługuje. A co było na drugim miejscu? Uśmiech, uśmiech. Zaraz będzie, jak obejrzymy wszystkie parkury, czy zasługują na te miejsca, to będę mówić. Zobaczmy. Zobaczmy. O, widzę, że na tym to już się postarało. Muszę sobie kupić kolejnego diska. To jest parkour, dobra. Zobaczmy, obejrzmy sobie go jako normalny. Normalnie, bo wiem, że wziąłem to jako parkura, bo zapomniałem wejść, że to się w profil wchodzi, ale mi nie chodzi o to, zobaczmy. Szary, o, zobaczcie, czarny chomik ma smołę. Pomarańczowy lawę, zielony kaktusy, zielony i różowy mój taki. To nie jest mój ulubiony kolor, ale mi się bardzo podoba ta galaretka i chomik jest tak ładnie namalowany. Dobra, skaczemy sobie po tym, co tak się wyjmuje. Dobra, zapis gry. Hop. Nie, nie, nie. Dobra, bo patrzcie, to musicie... Uwaga, patrzę. Musicie się zatrzymać na tej trampolinie, albo wziąć sobie kryształ i ominęliście. Dobra, zobaczmy. Dobra, i tu mamy, jak widać, galaretki. Ja jak budowałem z kimś parkour, użyłem czegoś takiego. A jak tam dalej żółty klucz i tam widać metę. Ej, poczekajcie. Chomik. Poczekajcie, przeczytam to, jak będę tam bliżej. Muszę ten parkour. Jest zasada teraz, muszę ten parkour przejść, bo tam coś jest napisane, jakaś wiadomość.
Ja lubię odczytywać wiadomości od widzów. Ej, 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 czy coś mi tutaj nie gra? A, ta galaretka inaczej wygląda. Bo myślałam, że tam jest dziura, która się spada na dół, albo na przykład... Dobra, o nie, uwaga na kaktusa. Dobra, przechodzimy. Chomik, 10, 18, uśmieszek. Dobra, jesteśmy i meta. Dobra, jakby co, dzisiaj sobie nabiłem 56 level. Dobra, teraz mamy twoja BF. Nie, przechodziliśmy ich parkura, więc nie będziemy jeszcze raz. Zasługuje. A czy ten półcień jabłko zasługuje? To jest chyba szukanie przejścia. Zobaczmy, pojawiam się tutaj, tylko to jest mały świat. Zasługujesz na piąte miejsce, ponieważ to jest maluteńki świat. Nie, tutaj nie widać jakoś przejścia, może tutaj nie. Poczekajcie. Chomiczki, <laughs> tam coś jest, jakaś kubka, może tutaj. Nie, tutaj nie ma. Tutaj te. Mam cię! Przejście, dobra. Pamiętajcie, zawsze przeszukujcie Oreo, które jest przy samej ściance. Bo jak jest Oreo przy samej ściance, jest przejście. Jedynie to dobra, oh my god, tych ludzików nie przeszukiwamy, ale te możemy. Nie, bo tak to by... Nie, to nie. To ten ludzik mi coś musi nie pasować. Ma dziurę w rączce. Pączki, <laughs> dupa chomika. Tyłek. No dobra, <laughs> zostawię tego chomika może, bo on jest trochę nubkiem widać. Dobra. Tutaj nie, tutaj może znajdę, bo tu jest przy ścianie. Nie, tutaj nie. To ten pączek może być. Z tej strony nie, w środku też nie, a tu już tak. Dobra, przy ścianie mamy tylko to pudełko, więc wiedziałem. Bo patrzcie, bo jak ktoś buduje takie same przejścia, co w każdym parku. O nie, teraz to fryciasy będą trudne, ale nie, nie będą, bo tu jest dziurka. Bo jak się robi w tym samym miejscu przejście, ja grałem w takie parkury i było ich mnóstwo. Meta i chomiczek, to tutaj jego tyłek utknął. Pięknie. Kto pobił? Jaki był rekord? Zoe! Zu, zu. <laughs> Nie musiałem szukać tego, a ona pewnie wiedziała, pomagała. Dobra, mogą pomóc, ale ja nie mogę pomagać. Dobra, teraz czas rozdawać czas na rozdanie nagród i postawienie na rankingach imion.
Dobra, zacznijmy tak. Pierwsze miejsce, literka P. L, I, T, R, K, A. P. P, bo pieseł. Pieseł. Pieseł pierwsze miejsce. Proszę o wielkie brawa dla pieseła. Wielkie brawa dla niego. P, bo pieseł. Teraz drugie miejsce. Elizabeth. Nasza ukochana psychofanka. E. Jest to jakaś mała literka, o taka czerwona, jakaś maluteńka, bo muszę się zmieścić na rankingu. To jest mega dla mnie wielka sprawa. Dobra. I E. Elizabeth. La Perła, literka L. Literka L. Elka. Taka czarna, maluteńka. Nie, ona jednak nie jest maluteńka, ale się zmieści. Może i jest długa, ale się zmieści na tym L. Dobra, i jeszcze 4. Czwarte miejsce. Literka T. Twoja BF. Twoja BF. Nazywała się Twoja BF. Twoja BF. A ostatnie półcień. Literka P, bo półcień. P. Pieseł i półcień? Nie pomyślałem o tym, że już miałem taką literkę. Dobra, ale cieszcie się swoimi nagrodami. No to teraz czas na rozdawanie nagród. Pieseł, jak będziesz aktywny, obiecuję ci, że ustalimy, kiedy będzie nasz wspólny odcinek. Nagroda pierwsza już jest rozdana. Dobra, to teraz czas na drugą. Elizabeth dostaje uśmieszek za to, że ma drugie miejsce. Elizabeth 665. Uśmiech. Teraz czas na La Perła. Oczywiście, co było? A, polubienie jej parkura. Polubienie jej parkura i miły komentarzyk. La Perła 4. To się razem pisze, czy oddzielnie?
Nie, dobra, zobaczmy sobie. Dlaczego ona usunęła sobie to konto, czy co? La Perla. Proszę. Obiecałem też komentarzyk. Czwarte miejsce. Podziękowanie za budowę i za branie udziału. Dziękuję Ci, Twoja BF, za to, że wzięłaś udział w naszym konkursie. I też dziękuję Półcień Jabłko, że też wziął udział w naszym konkursie. Subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapeczki w górę. Ja się z Wami żegnam. Pa, pa!